Hełmofon w barwach amerykańskiej flagi robi wrażenie, ale dużo większe robi pojazd, którym żołnierz kieruje, a zwłaszcza kaliber działa dwieście trzy milimetry. To M sto dziesięć, podczas zimnej wojny najpotężniejsze działo samobieżne NATO. Przystosowane do strzelania amunicją jądrową, zastąpiło w tej roli słynną Atomic Annie. Pocisk z głowicą atomową wystrzelony z działa miał najpewniej siłę rażenia zaledwie o jedną trzecią mniejszą niż bomba zrzucona na Hiroszimę. Amerykanie nigdy nie wykorzystali tej amunicji w boju. Samobieżna haubica była przez nich używana w Wietnamie i podczas pierwszej wojny w Zatoce Perskiej. Łącznie powstało tysiąc osiemset egzemplarzy M sto dziesięć, które poza U S Army trafiły także na wyposażenie wielu państw NATO. Ten egzemplarz służył w armii hiszpańskiej. Można go oglądać w Muzeum Historii Wojskowej Wysp Kanaryjskich na Teneryfie. To wersja A dwa, ostatnia jaką produkowano. Łatwo ją odróżnić od innych dzięki ogromnemu hamulcowi wylotowemu. Na zachodzie wozy tego typu w większości zastąpiono artylerią rakietową.